Witam Państwa we wtorek 14 kwietnia. W poprzednim tygodniu najważniejszym wydarzeniem dla rynków finansowych było spotkanie krajów OPEC+, który uchwalił zmniejszenie wydobycia ropy o 9,7 miliona baryłek. Natomiast jeżeli sobie wejdziemy w szczegóły, Arabia Saudyjska oficjalnie ograniczyła wydobycie z 11 milionów do 8,5, natomiast to jest wysokość 2,5 miliona baryłek. Natomiast jeżeli ograniczy się, jeżeli tak naprawdę Arabia ograniczy wydobycie o 3,8 miliona baryłek, ponieważ ostatnio ich wydobycie oscylowało w okolicy 12,3 miliona baryłek. Podobna sytuacja przedstawia się w Rosji, natomiast kluczowe dane, na które powinniśmy spojrzeć, to ogólnie na całym świecie dzienne wydobycie jest w okolicy 100 milionów baryłek, natomiast też w zależności od źródeł zapotrzebowanie na ropę ze względu na blokadę najważniejszych gospodarek na całym świecie spadło aż o 30 milionów baryłek, więc redukcja w wydobyciu ropy około 10 milionów baryłek to nie jest zbyt duża liczba, więc prawdopodobnie rynki tą informację nie odebrały zbyt optymistycznie. Nawet jeżeli sobie spojrzymy na kurs ropy, to jednak ropa nieznacznie tylko zyskała, natomiast na otwarciu w tym tygodniu ropa jest zdecydowanie poniżej poziomów piątkowych, więc jeszcze wczoraj nawet Donald Trump ogłaszał, że prawdopodobnie dalej będzie negocjował z kolejnymi krajami, tak aby w dalszym ciągu ograniczać wydobycie ropy. Natomiast moim zdaniem w długim terminie to właśnie niedziałania krajów OPEC+ będą decydowały o cenach ropy, ale ogólnie tempo odblokowywania gospodarek na całym świecie i w jakim też tempie też osoby, które straciły pracę, będą powracały do rynku pracy. Jeżeli chodzi o takie przewidywania JP Morgana najnowsze, tutaj mamy krzywą infekcji związanych z koronawirusem. Niemcy, Hiszpania, Włochy już są blisko tego lokalnego szczytu, natomiast Wielka Brytania, Francja, Stany Zjednoczone, Australia jeszcze jest daleko od tego szczytu. No i też jeżeli sobie spojrzymy na ostatnie dane z poprzedniego tygodnia, w Stanach Zjednoczonych znowu pojawiło się kilka milionów bezrobotnych. Obecnie w ciągu 3 tygodni w Stanach Zjednoczonych przybyło około 17 milionów bezrobotnych. W tym tygodniu rynki również zakładają kolejne 5 milionów nowych bezrobotnych, więc to są bardzo negatywne dane. Natomiast w tym tygodniu zaczniemy poznawać kolejne istotne dane z gospodarki amerykańskiej. Chociażby jutro poznamy sprzedaż detaliczną ze Stanów Zjednoczonych, więc te dane moim zdaniem będą bardzo złe, ponieważ jeżeli sobie na przykład spojrzymy na kolejny wykres, tutaj mamy kilka takich średnich pokazujących to, jak ostatnia blokada gospodarki Stanów Zjednoczonych ma przełożenie na cały całą gospodarkę amerykańską, no to widać, że też w zależności od tego, na jaki wskaźnik sobie spojrzymy, gospodarka amerykańska jest mniej więcej zablokowana w około 80, nawet 90%, więc te dane, które będą napływały w bieżącym tygodniu oraz w kolejnych, wydaje mi się, że mogą być naprawdę bardzo negatywne. Natomiast jakie nastawienie mają banki inwestycyjne, jeżeli chodzi o zachowanie indeksu na przykład S&P 500, jeżeli chodzi o Morgan Stanley, w najnowszym komunikacie bank zakłada, że do grudnia 2020 roku S&P 500 osiągnie poziom aż 3250 punktów. Wcześniejsze ich oczekiwania oscylowały w okolicy 3000 punktów, więc tutaj to jest taki optymistyczny scenariusz, tutaj te prognozy zostały zwiększone. Natomiast mniej optymistyczny scenariusz zakłada poziom 3000 punktów z poziomu 2700 punktów. No i przy najbardziej negatywnym scenariuszu Morgan Stanley zakłada, że minimalne poziomy, które osiągnie S&P 500, to będzie poziom w okolicy 2400 punktów. Więc to są jak najbardziej optymistyczne prognozy, natomiast w długim terminie wydaje mi się, że też jeżeli sobie będziemy, załóżmy, patrzeć za kilka miesięcy na wyniki spółek tych największych amerykańskich w Stanach Zjednoczonych, to wydaje mi się, że to ze względu na to, że gospodarka Stanów Zjednoczonych tak wyraźnie była zablokowana, to automatycznie będzie się przekładało na niższe wyceny, na niższe wskaźniki. No i to może krótkoterminowo negatywnie wpływać, natomiast z drugiej strony cały czas trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy w takim dość historycznym etapie, gdzie banki centralne praktycznie w nieograniczonych ilościach mogą skupować różnego rodzaju aktywa, praktycznie są gotowi na to, żeby skupić wszystkie te aktywa. Też taka ciekawostka, w poprzednim tygodniu na stronie Fedu tylko przez krótki moment pojawiła się informacja dotycząca Fedcoinów, więc być może Rezerwa Federalna będzie skłonna do tego, żeby w jakiejś najbliższej przyszłości przejść może nie w 100% z pieniądza elektronicznego, ale na tak zwane Fedcoiny, które mogą być, załóżmy, wymieniane na różnego rodzaju aktywa, które być może Amerykanie nawet będą mogli wymieniać, chociażby jakieś własne kredyty bądź kredyty hipoteczne. No i to może wyglądać tak, że Rezerwa Federalna wymieni, załóżmy, te aktywa na Fedcoiny i wtedy Amerykanie będą musieli w jakimś tam okresie wydać tą gotówkę, może nie gotówkę, ale Fedcoiny, aby wykorzystać do kupowania innych instrumentów, ale to jest temat trochę zbyt szeroki na ten dość krótki komentarz. Dzisiaj, jeżeli chodzi o kalendarz makroekonomiczny, mamy tylko posiedzenie krajów G7, natomiast jutro będzie dużo więcej ciekawych danych. Tak jak wspomniałem, godzina 14:30 sprzedaż detaliczna ze Stanów Zjednoczonych. Później godzina 16 decyzja Banku Kanady dotycząca wysokości stóp procentowych. Też również godzina 17:15 rozpocznie się konferencja, więc ja osobiście bym zwrócił uwagę na te dwa wydarzenia. Jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara, indeks dolara znalazł wsparcie w okolicy poziomu 99,25. Jak na razie rynek cały czas broni tego poziomu, więc im dłużej będziemy się utrzymywać powyżej tego poziomu, tym moim zdaniem będzie rosło prawdopodobieństwo do wzrostu. Natomiast jeżeli chodzi o taką pierwszą barierę, żeby te wzrosty się pojawiły, oczywiście w pierwszej kolejności musi być agresywnie wybity opór w okolicy poziomu 1,9940, więc jeżeli ten poziom zostanie technicznie wybity i obroniony, to wydaje mi się, że kolejnym takim potencjalnym targetem może być poziom w okolicy 99,90. Natomiast jeżeli chodzi o eurodolara, na eurodolarze wczoraj zabrakło kilku pipsów do przetestowania poziomu, o którym wspominałem w poprzednim tygodniu. To był poziom 1,0888. Jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w neutralnym położeniu, natomiast jeżeli pierwsze wsparcie zostanie agresywnie przebite, jeżeli na indeksie dolara pojawią się wzrosty, to być może wtedy właśnie tym kolejnym targetem może być poziom okolicy 1,0888. Natomiast od góry cały czas moim zdaniem ważnym oporem jest poziom w okolicy 1,1005. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, funt brytyjski w przeciwieństwie do euro-dolara w ostatnich tygodniach wyraźnie zyskuje. Też z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że ten bardzo silny, agresywny, paraboliczny zjazd w okolicy poziomu 1,14 to był atak na kilkudziesięcioletnie minima, więc zazwyczaj jeżeli rynek uderza w tego typu poziomy i później nie ma większej podaży do tego, żeby dalej spychać cenę niżej, to często właśnie z takich poziomów pojawiają się silniejsze ruchy wzrostowe, silniejsze trendy wzrostowe. No i jak na razie technicznie w ostatnich kilku dniach funt brytyjski cały czas utrzymuje ruchy, tendencję wzrostową. Po wczorajszym na przykład silniejszym wybiciu wcześniejszych lokalnych szczytów poziom 1,2482 został bardzo precyzyjnie przetestowany. Jak na razie cały czas mamy kontynuację ruchu wzrostowego, więc jeżeli chodzi o takie kolejne potencjalne targety na parze gbpusd, moim zdaniem to mogą być poziomy w okolicy 1,2640, a jeszcze wyżej okolice 1,2720.
1,4, natomiast dzisiaj kluczowym poziomem moim zdaniem może być poziom w okolicy 1,2530, bądź też wcześniejsze lokalne szczyty okolice 1,2482. Jeżeli chodzi o USD CAD, ze względu na słabość amerykańskiego dolara, jak i też wzrosty na indeksach na S&P 500 w ostatnich dniach zaobserwowaliśmy silniejszy ruch spadkowy. Natomiast ten poziom, na którym obecnie się znajdujemy, to moim zdaniem jest ważny poziom wsparcia, okolice poziomu 1,3868, więc w dalszej części dnia na pewno bym zwracał uwagę na ewentualne fałszywe naruszenia tych poziomów, ponieważ jeżeli dojdzie załóżmy do takiego scenariusza, gdzie delikatnie naruszymy ten poziom i w tym samym momencie amerykański dolar zacznie zyskiwać na wartości, jak i też indeksy Stanów Zjednoczonych zaczną tracić na wartości, to moim zdaniem to może być taki scenariusz do tego, że przy takich warunkach mogą pojawić się wzrosty na USD CAD. Więc nie zawsze jest tak, że ja osobiście patrzę tylko na poziomy techniczne. Często jest tak, że patrzę również na innego rodzaju aktywa, te, o których oczywiście przed momentem wspomniałem. No i to też służy mi do tego, żeby lepiej podejmować decyzje na rynkach. Jeżeli chodzi o S&P 500, dzisiaj przetestowaliśmy wcześniejsze lokalne szczyty z poprzedniego tygodnia, poziom 2819, natomiast cały czas moim zdaniem jesteśmy w neutralnym położeniu. No i wydaje mi się, że indeks S&P 500 bardziej będzie reagował na jutrzejsze dane dotyczące sprzedaży detalicznej. Jeżeli chodzi o takie pierwsze potencjalne wsparcie na S&P 500, moim zdaniem dzisiaj ważnym poziomem może być poziom w okolicy 2779. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, dzisiaj również otworzyliśmy się z luką wzrostową. Kluczowym moim zdaniem będzie poziom 10 677, czyli jeżeli ten poziom zostanie w tym tygodniu agresywniej przebity, to wydaje mi się, że byłaby szansa na kontynuację ruchu spadkowego i wtedy takim potencjalnym targetem może być poziom w okolicy 10 408. Jeżeli chodzi o dolar jena, tutaj ze względu na słabość amerykańskiego dolara, ze względu na gorsze dane fundamentalne ze Stanów Zjednoczonych, na dolar jenie w ostatnich dniach zaobserwowaliśmy silniejszy ruch spadkowy, natomiast obecnie moim zdaniem jesteśmy w okolicy bardzo ważnego wsparcia. Tym wsparciem jest strefa w okolicy poziomu 107,50 i delikatnie niżej, więc jeżeli miałby się pojawić silniejszy ruch wzrostowy na parze dolar-jen, to przede wszystkim na indeksie dolara powinniśmy zaobserwować silniejszy ruch wzrostowy, jak i też rynki powinny agresywniej wybić poziom w okolicy 107,78. Jeżeli chodzi o rynek metali, w ostatnich dniach obserwujemy dość silne paraboliczne ruchy wzrostowe. To jest oczywiście podyktowane tym, że banki centralne w bardzo dużych ilościach drukują Pieniądz, bilans na przykład Rezerwy Federalnej w ostatnim tygodniu, w ostatnich 4 tygodniach wzrósł o 1 bilion dolarów, więc to jest bardzo duża kwota, chociażby w latach 80., jeżeli bilans Rezerwy Federalnej, jak dzisiaj na przykład spojrzałem na historię bilansu Rezerwy Federalnej, to na przykład w latach 80. ten 1 bilion dolarów rósł w tempie aż 6 lat, natomiast obecnie mamy, no można powiedzieć, tak złe warunki w Stanach Zjednoczonych na rynku finansowym, że Rezerwa Federalna jest po prostu zmuszona do tego, żeby skupować dosłownie wszystko i dlatego też w tak dużym tempie bilans Rezerwy Federalnej cały czas rośnie. No i to też jest podyktowane oczywiście tym, że indeksy, metale, przede wszystkim metale zyskują na wartości. No i jeżeli chodzi o ważną, taką potencjalną dalszą strefę wsparcia dla złota, to jest poziom w okolicy 1700 dolarów. No i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o kolejne takie targety na złocie, wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, kiedy tak naprawdę znajdziemy się w okolicy historycznych poziomów, w okolicy 2000 dolarów. Tutaj jedyną przeszkodą dla złota mogą być większe spadki na indeksach, więc jeżeli ceny indeksów w miarę będą stabilne, no to wydaje mi się, że tak jak od wielu tygodni wspominam, ceny metali powinny dalej wyraźnie rosnąć. Nawet można sprawdzić sobie moje komentarze z początku marca. Ja też wspominałem o tym, że tak naprawdę im niższe będą ceny na metalach, tym będą to dla mnie korzystniejsze ceny do tego, żeby cały czas skupować złoto i srebro. Sytuacja na srebrze wygląda bardzo podobnie, natomiast te spadki, które mieliśmy do czynienia w poprzednim tygodniu, w poprzednich tygodniach były jeszcze większe niż na metal, niż na złocie. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że też jest taki ważny wskaźnik pokazujący wartość ceny złota do srebra i obecnie jesteśmy na najwyższych poziomach od ponad 100 lat. Ten poziom jest, wskaźnik obecnie poziom pokazuje 120 do 1, więc zazwyczaj takie poziomy stabilizacji były w okolicy 40 do 1, 60 do 1, natomiast te poziomy, które mamy obecnie, to są bardzo duże ekstrema i jakbyśmy sobie na przykład spojrzeli na ceny srebra podczas kryzysu 2008, początek 2009, to w momencie, gdy pojawiła się naprawdę duża hossa na metalach, to właśnie srebro wtedy dużo bardziej zyskiwało niż złoto, więc wydaje mi się, że na srebro również warto zwracać uwagę, jeżeli chodzi o takie potencjalne wsparcia. Niżej ważnym takim wsparciem moim zdaniem jest poziom w okolicy 15,09. No i na koniec tradycyjnie zerkniemy sobie na ropę. Oczywiście w poprzednim tygodniu pierwsza reakcja rynku to było tak naprawdę moim zdaniem wycinanie stop lossów, no i później rynki negatywnie zareagowały na informacje z krajów OPEC+.
No jak na razie wydaje mi się, że to bardziej tempo odmrażania gospodarek będzie decydowało o tym, jakie dalej będziemy mieli ceny ropy, jak szybko wzrośnie popyt na ropy, ponieważ jeżeli zaczną się pojawiać jakiekolwiek lepsze symptomy do tego, że gospodarki mogą zacząć wracać do normalności, to jak najbardziej moim zdaniem to może mieć pozytywne przełożenie na rynek ropy, natomiast jak na razie wydaje mi się, że ja aż tak bym nie był optymistyczny, jeżeli chodzi o ceny ropy. Jeżeli chodzi o takie potencjalne poziomy wsparcia na ropie, ja bym zwrócił uwagę na poziomy w okolicy 21,38 i niżej okolice poziomu 20,30. Więc tyle z mojej strony. Ja życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.